Od pierwszego czerwca Tarnobrzeg będzie obsługiwać nowa firma komunikacyjna Polkar, która od lat świadczy tego typu usługi w Katowicach i Olkuszu.
Z deklaracji przewoźnika, który kontaktował się z Wydziałem Komunikacji, wynika jasno, że tak jak zadeklarował czternaście pojazdów, chyba marki M A N, tak, zamierza na dzień pierwszego czerwca przedstawić, podstawić na terenie miasta i zamierza zrealizować zgodnie z objętym przetargiem usługę w zakresie transportu komunikacyjnego. Będzie się to oczywiście wiązało z pewną kampanią medialną, ponieważ nowy, nowy przewoźnik realizujący umowę od pierwszego czerwca będzie musiał wydać swoje własne bilety i wiem, że, że, że do wydziału takie zapytanie co do kształtu wzoru również zadeklarował istotną rzecz z punktu widzenia społecznego, że jest zainteresowany przejęciem pracowników grupy około dwudziestu pięciu pracowników. Docelowo wiem, że firma myśli również o rozszerzeniu działalności na terenie miasta w układzie poza umową przewidzianą na świadczenia usług transportowych, a więc przejazdy na trasach komercyjnych.
Od kilku tygodni trwają prace związane z budową stanicy żeglarskiej przy Jeziorze Tarnobrzeskim.
Intensywnie rozpoczęły się prace budowlane przy budowie stanicy żeglarskiej i kei. Oczywiście budowa kei rozpocznie się po sezonie wakacyjnym, a więc pod koniec sierpnia, tak planuje firma Skańska wejść. Natomiast póki co wykorzystuje sprzyjające warunki pogodowe. Już z informacji służb naszych miejskich inwestycyjnych są wylewane ławy fundamentowe.
Powstanie nowoczesnej stanicy ma wpłynąć na poprawę atrakcyjności akwenu. Będzie się ona składać z trzech kondygnacji. Na parterze usytuowana będzie sala wykładowo-szkoleniowa dla około czterdziestu osób, świetlica, szatnie, bufet i kuchnia oraz toalety przystosowane dla osób niepełnosprawnych. Na piętrze będą mieściły się pomieszczenia administracyjne, pokoje gościnne oraz sanitariaty z prysznicami.
Od drugiego maja do trzydziestego listopada można łowić w Jeziorze Tarnobrzeskim. Wędkować będzie można za sprawą porozumienia, które zostało podpisane pomiędzy prezydentem Norbertem Mastalerzem a prezesem Okręgu Tarnobrzeskiego Polskiego Związku Wędkarskiego Antonim Brudzem. Na stadionie miejskim działa już monitoring. Kibiców obserwuje dwadzieścia siedem kamer.
Późną jesienią udało nam się zrealizować pierwszy z dwóch budynków na fasadzie, na, na koronie stadionu. Tu mieści się punkt dowodzenia dla służb dbających o bezpieczeństwo podczas organizowanych imprez masowych, jak również centrum monitoringu i w związku z Państwa pytaniami zimą, szczególnie po ogłoszeniach, po informacjach medialnych o powstaniu monitoringu na stadionie deklarowaliśmy, że przed pierwszym meczem piłkarzy Siarki dokonamy takiej prezentacji.
dwadzieścia siedem kamer, które będą oglądać to, co dzieje się na obiekcie sportowym, mają w szczególności zapewnić bezpieczeństwo osobom, które będą przyglądały się meczom piłkarskich odbywających się tutaj na płycie boiska. Kamery są rozlokowane na terenie trybun, a także wokół płyty stadionu. Zapewniają podgląd tak, zarówno ciągów komunikacyjnych, jak i tego, co dzieje się w poszczególnych sektorach na trybunach.
Ustawa nas obliguje do identyfikacji uczestników tej imprezy, czyli kibiców. W wiosnę rozpoczniemy taką już prawie pełną identyfikacją prawie każdego, każdego uczestnika, który będzie na, te, na tym obiekcie oglądał mecz. Będzie to wyglądało w ten sposób, że będziemy, sprzedając bilety, zapisywać każdego kibica na listę numerem PESEL-u, nazwiskiem, imieniem, a także z miejscem, które zostanie mu przydzielone na, na trybunie. Sektor, rząd i miejsce. To będzie taki y, praktycznie już zakończony etap y, pełnej identyfikacji i monitorowania imprezy sportowej, czyli meczu na stadionie miejskim w Tarnobrzegu. I przedsprzedaż cały tydzień prowadzimy w klubie w pokoju sto piętnaście od godziny w środy, od poniedziałku do środy od dziewiątej, od jedenastej do trzynastej, czwartki, piątki od dziewiątej do czternastej trzydzieści. Także uważam, że nie powinno być problemów. Jeżeli ktoś będzie chciał, nie będzie chciał stać w kolejkach, to może przyjść do klubu i, i kupić bilety.
Prezydent Tarnobrzega został uhonorowany prestiżowym tytułem Samorządowy Menadżer Regionu w ósmej już edycji rankingu Filary Polskiej Gospodarki dwa tysiące dwanaście. Konkurs został przygotowany przez czasopismo ekonomiczne Puls Biznesu i firmę badawczą Millward Brown S M G K R C. Jego celem jest wyłonienie firm i samorządów, których działalność ma szczególnie pozytywny wpływ na rozwój regionu. Jednym z wyróżnionych samorządowców województwa podkarpackiego był prezydent Tarnobrzega Norbert Mastalerz.
Niezmiernie mi miło, że wśród osób wyróżnionych tym tytułem znalazło się moje nazwisko. Tym bardziej, że zasada tego konkursu polegała na tym, że oddaje się głos na swoim zdaniem samorząd, który jest otwarty na wspieranie działań gospodarczych, a jednocześnie nie można głosować na siebie siłą rzeczy. Więc cieszę się, że zyskałem po zaledwie dwóch latach bytności w roli prezydenta miasta, zyskałem w oczach kolegów samorządowców, wójtów, burmistrzów i prezydentów i znalazłem się w tak zacnym gronie.
Włodarz tarnobrzeskiego magistratu przyznaje, że wyróżnienie tytułem Samorządowy Menadżer Regionu to również wielka zasługa jego pracowników.
Przez ostatnie dwa lata bardzo dużo zrobiliśmy na rzecz pobudzenia gospodarczego. Ja wiem, mam świadomość tego, że wielu mieszkańców oczekuje prostych rozwiązań, a jednocześnie cudownych zjawisk. No, ekonomia, gospodarka to są procesy długofalowe.
Obok Norberta Mastalerza podobne wyróżnienia otrzymali również włodarze ościennych miejscowości, prezydent Stalowej Woli Andrzej Szlęzak i burmistrz Nowej Dęby Wiesław Ordon. Po raz szósty mieszkańcy Tarnobrzega mogli porozmawiać z pracodawcami i starać się o pracę w wielu miejscach jednocześnie. Kilkudziesięciu wystawców zaprezentowało swoją ofertę skierowaną zarówno dla poszukujących pracy, jak i młodzieży, która chciałaby się jeszcze kształcić.
Przyznam szczerze, że więcej jest pracodawców, którzy są chętni do, do przybywania do nas, prawda? Ofert pracy jest nie mniej, bo w tamtym roku mieliśmy jakieś dwieście dwadzieścia, tych i dwieście osiemdziesiąt, jak gdyby takich, które są wprost zgłoszone przez pracodawców, którzy tutaj są obecni. Oczywiście do tego dochodzą jeszcze wszystkie oferty EURES i te wszystkie, które, które są w sieci ogólnopolskiej, które też są tutaj prezentowane. Poza tym wydaje nam się, że jest też duże, większe zainteresowanie młodzieży. W tym roku obserwuję tutaj sporą grupę młodzieży, która aktywnie dopytuje i, i, prawda, interesuje się ofertami nie tylko pracodawców, ale również tymi, które oferują szkoły. Tutaj, jak Państwo widzicie, no tutaj głównie dominują i oferty handlowe, i oferty usługowe z, z obszaru ubezpieczeń, prawda, także gama jest dość szeroka. I myślę, że każdy, kto jest zainteresowany jakimś znalezieniem czegoś dla siebie, to, to tutaj przynajmniej, jeżeli nie może od razu oferty, to przynajmniej nawiąże kontakt z pracodawcą, który być może w przyszłości będzie mu mógł pomóc w spełnieniu jego marzenia, czyli w znalezieniu pracy.
Ja myślę, że bardzo cenna inicjatywa. Każdy samorząd, a przynajmniej w naszej części, w naszym regionie, największą bolączką to jest sytuacja na rynku pracy i każda inicjatywa służąca poprawie tej sytuacji jest cenna. To już szósta edycja targów pracy i edukacji organizowanej przez Panią dyrektor Teresę Huńkę. Wspólnie z panem starostą staramy się na miarę swoich możliwości organizacyjnych wspierać tą inicjatywę, bo tak jak wspomniałem, tu jest, tu dochodzi do i wymiany oferty edukacyjnej, ale również są wprost zgłaszane potrzeby na rynku pracy przez szereg instytucji. Tegoroczna edycja, szósta edycja tej inicjatywy Powiatowego Urzędu Pracy jest chyba w rekordowej obsadzie, bo o ile porównując lat trzy wstecz, chyba nigdy nie było tyle stoisk. To dobrze. Młodzi ludzie mają możliwość zaopatrzenia się w podstawowe wiadomości, ofertę, czy to w odniesieniu do tego, co będą chcieli robić, kształcąc się w jakim profilu, w jakim zawodzie lub uczęszczając jako student na konkretną uczelnię, ale również, tak jak wspomniałem, pojawiają się firmy, zakłady ze swoimi ofertami. W tym roku widzę bardzo częstym zawodem jest poszukiwanie pielęgniarki, tak, czy przez zakłady opieki medycznej, szpitale, czy inne instytucje realizujące świadczenia w zakresie zdrowia mieszkańców i obywateli.
Oprócz stoisk tarnobrzeskich pracodawców można było odwiedzić przedstawicieli urzędów pracy z regionu Sandomierza, Stalowej Woli, a nawet Rzeszowa. Wojewódzki Urząd Pracy w Rzeszowie i Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Tarnobrzegu będą ułatwiać absolwentom wejście na rynek pracy. Porozumienie o współpracy podpisali rektor P W S Z doktor Paweł Maciaszczyk i wicedyrektor do spraw rynku pracy Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Rzeszowie Tadeusz Gospodarczyk.
Wojewódzki Urząd Pracy robi wszystko, co może w systemie, w którym działa instytucjonalnie, do tego, by reagować czy to na jakieś pożary związane z rynkiem pracy i zwolnieniami, ale także z profilaktyką. Dlatego też dzisiaj no, jakby formalizujemy naszą współpracę, która trwa od kilkunastu miesięcy. Taka współpraca w skali województwa odbywa się w zasadzie z większością wyższych szkół zawodowych, ale nie tylko szkół.
Fundamentem, na którym będzie oparta współpraca pomiędzy szkołą a Urzędem Pracy, ma być biuro karier.
Chciałbym, aby powstała u nas w Biurze Karier baza zawodów i baza pracodawców, którzy zostawialiby informacje na temat swoich zapotrzebowań, swojego zapotrzebowania, swoich oczekiwań, ale także, żeby studenci mogli z drugiej strony do tej bazy wprowadzać informacje na temat swoich predyspozycji, swoich oczekiwań, swoich możliwości i składali obie strony, krótko mówiąc, ofertę, wzajemnie się uzupełniającą. I Wojewódzki Urząd Pracy będzie dyżurował w naszej uczelni poprzez no, prowadzenie dyżurów swoich pracowników, osób doświadczonych, które będą mogły naszym studentom pomagać w zrozumieniu rynku pracy pod kątem sposobów szukania pracy, Nie tylko w Polsce, ale także poza jej granicami.
To jest wsparcie biura karier, do którego nasi doradcy systematycznie chodzą na dyżury, w ramach których udzielają porad czy to indywidualnych, czy, czy grupowych, czy pomocy psychologicznej.
Zgodnie z porozumieniem obie instytucje będą współorganizować imprezę, która rozpocznie się czternastego maja o godzinie dziesiątej w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej. Jarmark zawodów umożliwi wszystkim, a szczególnie uczniom szkół ponadgimnazjalnych i studentom, rozmowę z pracodawcami z północy Podkarpacia. P W S Z podjął też kroki w celu utworzenia możliwości kształcenia na kierunku informatyka, co związane jest z potrzebami lokalnego rynku. Najnowsza książka tarnobrzeskiego historyka Tadeusza Zycha rzuca nowe światło na losy ponad sześćdziesięciu osób w bestialski sposób zamordowanych w Lesie Katyńskim.
Książka Tarnobrzescy Katyńczycy jest w gruncie rzeczy pokłosiem kilku lat pracy. Takie etapy tej pracy, one ukazywały się wcześniej, dwanaście chyba czy trzynaście lat temu. Cieniutka książeczka o pierwszych tarnobrzeskich Katyńczykach. Potem pojawił się zeszyt historyczny, tak zatytułowany, i dzisiaj Tarnobrzescy Katyńczycy. To, że mówimy o pewnych etapach pracy nad tym tematem, to jest również swoisty przykład, jak sprawa Katynia na przestrzeni ostatnich dwudziestu czy trzydziestu lat, jak ona się odkrywała. Musimy pamiętać, że punktem startu było kłamstwo katyńskie, czyli albo brak jakiejkolwiek wiedzy na temat Katynia, albo informacja mówiąca o tym, że zbrodnia została popełniona przez Niemców. Kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim bodajże roku odsłaniano pierwszą tablicę katyńską w kościele Dominikanów w Tarnobrzegu, to na niej było wyryte dziewięć nazwisk. Tyle funkcjonowało w świadomości tarnobrzeżan, Katyńczyków. W mojej ostatniej książce tych nazwisk jest ponad sześćdziesiąt. Tutaj momentem przełomowym niewątpliwie była praca prowadzona przez już świętej pamięci Andrzeja Przewoźnika, który długie, długie lata poświęcił kwestii katyńskiej i publikowane pod jego auspicjami księgi cmentarne polskich cmentarzy, nazwijmy to umownie katyńskich, bo przecież tu nie o Katyń tylko chodzi, zawierały no, podstawowe takie informacje, często jedno-, dwuzdaniowe na temat tych, których udało się zidentyfikować, i trzeba było przewertować te ponad dwadzieścia tysięcy nazwisk, znaleźć jakiś punkt zaczepienia, który by tych pomordowanych łączył z Tarnobrzegiem, czy to miejsce urodzenia, czy miejsce pracy, czy na przykład ukończona szkoła. I potem próbować te dwa czy trzy zdania rozwinąć w miarę zborny biogram i to było najtrudniejsze. Wśród tych sześćdziesięciu, no, można by ich podzielić na dwie kategorie, na tych, którzy w jakiś sposób byli bliżsi, bo dzięki temu, że udało się dotrzeć do ich rodzin, to te biogramy, informacja była pełniejsza, i ci, którzy, jak mówię, byli anonimowi, trzeba było szukać w tych księgach cmentarnych punktu zaczepienia, a potem no, szukać dodatkowych informacji. Więc często była to praca benedyktyńska, praca, która, no nie ukrywam, tutaj wynikała z pewnego wewnętrznego imperatywu. Pisałem to z przekonaniem, że mamy do spełnienia pewien dług wobec tych osób, którzy nie tylko zostali zamordowani w sposób fizyczny, okrutny sposób fizyczny, ale również chciano na nich popełnić jeszcze drugą zbrodnię, zbrodnię zapomnienia.
Hołd wszystkim pomordowanym w Katyniu oddał także autor książki Tarnobrzeski Słownik Katyński Bogusław Szwedo.
Księgi cmentarne, a później to już dokumenty parafialne Urzędu Stanu Cywilnego, no i głównie Centralne Archiwum Wojskowe. Tutaj jest czterdziestu pięciu oficerów Wojska Polskiego i na szczęście wszystkie akta personalne ich się zachowały.
Obchody trzeciej rocznicy katastrofy smoleńskiej w Tarnobrzegu odbyły się przed pomnikiem upamiętniającym dziewięćdziesiąt sześć ofiar katastrofy lotniczej. To tam przedstawiciele Urzędu Miasta, Stowarzyszenia Niezależni Razem i Rady Miasta złożyli wieńce.
Myślę, że łączy nas jedno, łączy nas to, że ta śmierć tych osób, myślę, że nie powinna pójść na marne, powinna ona jeszcze bardziej scementować nas jako Polaków i nie patrząc na różnice światopoglądowe, nie patrząc na to, że jedni są z prawej, drudzy z lewej sceny politycznej, powinniśmy razem czcić tą pamięć co roku i powinniśmy pamiętać o tych Polakach, którzy oddali życie i w okresie drugiej wojny światowej za nas, za to, żebyśmy my mogli w wolnej Polsce funkcjonować. Myślę, że i katastrofa smoleńska, i żołnierze, którzy w czasie drugiej wojny światowej zostali pomordowani pod Smoleńskiej, zasługują na pamięć i na to, żebyśmy co roku czcili ich, czcili wspólnie, nie patrząc, jeszcze raz to powtórzę, na różnice poglądowe, żeby nas ten dzień łączył w bólu i w nadziei, że budujemy lepszą przyszłość, lepszą Polskę i właśnie na tym powinniśmy się najbardziej skupić.
Uczniowie ostatnich klas szkół podstawowych przystąpili do sprawdzianu szóstoklasisty. Na napisanie sprawdzianu mieli sześćdziesiąt minut, dodatkowe trzydzieści minut przewidziano dla osób z dysfunkcjami.
W naszej szkole do sprawdzianu w klasach szóstych podeszło osiemdziesięciu ośmiu uczniów. Są cztery klasy szóste i w takiej liczbie właśnie stawili się dzisiaj wszyscy. Nawet ci lekko podkatarzeni przyszli również, żeby później nie pisać samodzielnie w terminie drugim.
Egzamin sprawdzał umiejętności z zakresu czytania, pisania, rozumowania, wyszukiwania informacji oraz wykorzystywania wiedzy w praktyce.
Test był w miarę trudny, jeśli mam oceniać. Chociaż staraliśmy się wszyscy jak najlepiej go napisać. Mi osobiście zabrakło troszkę czasu. Były pytania z matematyki, z języka polskiego. Każde pytanie składało się z czterech odpowiedzi, ale to były już pytania zamknięte. Przeczytać trzeba było tekst i zaznaczyć prawidłową odpowiedź. Każdy się w czymś specjalizuje, trochę bardziej, trochę mniej. Mi jednak najtrudniej, y, trudność sprawiły zadania z matematyki.
Mi się wydaje, że dobrze. Dla mnie były zadania nawet proste, ale co niektóre, to co niektóre zadawały na serio. E, trudne były ogólnie. Ja sobie powtarzałam naj, najbardziej właśnie z matematyki e, te ćwiczenia takie mm, bardziej dla mnie trudniejsze wszystkie.
Wyniki testu mają pełnić funkcję jedynie informacyjną. Oficjalne wyniki dzieci poznają dwudziestego drugiego czerwca. Zakończył się także egzamin gimnazjalny. Trwający trzy dni maraton sprawdzał wiedzę humanistyczną, matematyczno-przyrodniczą i znajomość języka obcego. Test, który jest warunkiem ukończenia gimnazjum, pisało blisko czterysta tysięcy uczniów w całej Polsce, w tym uczniowie tarnobrzeskich szkół.
Najważniejsze, co jest, to musi przystąpić do egzaminu. Chcąc ukończyć szkołę, musi przystąpić do egzaminu. To jest warunek. No chyba że jest zwolniony albo że jest laureatem. A tak to musi po prostu przystąpić do egzaminu. My staraliśmy się jak najlepiej. No wiadomo, że każdy chce, żeby każdy uczeń napisał na miarę swoich możliwości. Najlepiej jak tylko potrafi. Wszystko zostało zrealizowane, powtórzone. No wszystko zależy też od uczniów, no ale myślę też w dużej mierze od pytań. No i jeszcze jest taka jedna rzecz, stres. Stres, który bardzo często powoduje, że uczniowie, którzy są świetnie przygotowani, pod wpływem stresu, no nie zawsze udzielają prawidłowych odpowiedzi.
Punkty uzyskane na egzaminie gimnazjalnym decydują, obok punktów uzyskanych z oceny na świadectwie, o przyjęciu do szkoły ponadgimnazjalnej.
No jakoś poszło. No całkiem łatwe było.
Masakra. <laughs> Siadłyśmy w ławce. No i jakoś poszło, ale...
Historia była trudna. Dużo było takiego materiału, którego jeszcze nie przerobiliśmy, bo nie zdążyliśmy. Końcówka, pierwsza wojna światowa, coś tam było. Tak, Po prostu nie było dużo zadań, chyba z cztery. Na samym końcu. Mhm. Tak to wszystko historia.
Bardziej powiaty i tak dalej. A, niedawno to przerabialiśmy, więc od początku roku w sumie wszyscy tak zbierają tą wiedzę i powtarzamy.
E, taki sobie był w sumie. E, spodziewałam się rozprawki, no i była charakterystyka, ale tak to raczej może być. Opisać e, em, odważnego bohatera literackiego. Czy lepiej chyba z historii niż z polskiego, bo te zadania zamknięte były takie trochę podchwytliwe.
Wyniki egzaminu uczniowie poznają w czerwcu. Matury wprawdzie nie mają, ale studentami już są. To nie paradoks, ale wiedza przekuta w czyn pozwoliła trzem uczniom z Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika w Tarnobrzegu wygrać indeksy Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie, gdzie drzwi stoją dla nich otworem. Tego niezwykle trudnego dzieła dokonali uczniowie z tarnobrzeskiego L O Michał Szul, Kacper Pałkus i Kamil Drzyzga.
Nie, już pozostanę przy tej uczelni, już moje staranie, które trwało tam od początku roku, od września, bo to już wtedy rozpoczął się pierwszy etap, to był etap wysyłkowy konkursu, już wtedy zaczęliśmy się przygotowywać, trochę szerszym gronie niż nasza trójka. I już wtedy tam nam zaczęło y, przygotowania. Później udało nam się y, przekwalifikować przez te etapy i sądzę, że to całe poświęcenie, które nasz poświęcony czas i czas, który poświęci dla nas nasz pan profesor, bo bez niego to na pewno byśmy nie zdobyli takiej szerokiej wiedzy, zaowocował naszymi wynikami tam. I sądzę, że będę studiował na tej uczelni, po prostu na, na Akademii Górniczo-Hutniczej.
Rozpoczęły się eliminacje wstępne do osiemnastej już edycji konkursu Wygraj Sukces. Prezentacje młodych piosenkarzy przebiegały w czterech kategoriach wiekowych. Każdy z uczestników mógł zaprezentować dwa utwory muzyczne, które były oceniane przez jury.
Wykonania są tutaj różne, nie ma, nie ma wstępnej selekcji. Dla niektórych jest to pierwsza przygoda na scenie, ale muszę powiedzieć, że do tej pory, jak słuchaliśmy już dwie kategorie, no nie było tutaj jakichś bardzo złych wykonań. Najważniejsze jest to, że, że dzieci chcą się bawić, chcą brać udział w tym. Dla niektórych jest to fajna przygoda. Komisja oczywiście ocenia podstawowe warsztatowe umiejętności, takie jak dykcja, emisja głosu, intonacja, interpretacja piosenki, ogólny wyraz artystyczny. No i Przed nami jeszcze trzecia, czwarta kategoria i później będziemy decydować, kto dostanie się do finału. No, dzieci są z, z natury bardzo naturalne i jeśli yy, dorośli tego nie zepsują, to efekt jest zawsze dobry.
Przedszkole numer piętnaście zwyciężyło w konkursie literacko-plastycznym Przedszkolaki lubią wodę. Z dwudziestu czterech zgłoszonych do konkursu bajek zwyciężyła ta o dość zagadkowym tytule, że jest w kranie woda. Nagroda za zajęcie pierwszego miejsca powędrowała w ręce przedszkolaków, które bajkę ilustrowały.
Sama. Z kulek robionych z bibuły. Kapie woda. Może łód, łódeczkę, chłopczyka i kubeczek z pędzelkami.
Muszę powiedzieć, że praca z przedszkola numer piętnaście wyróżniała się znacznie swoim poziomem, zaangażowaniem i nauczycieli, ponieważ był to konkurs nie tylko dla dzieci, ale również dla nauczycieli, także śmiało nauczyciel mógł tutaj, miał pole do popisu i wspomagać swoje dzieciaki. Wyczerpywała temat, także cele tego naszego konkursu, a więc promowanie literackich zdolności plastycznych, a jak również i promowanie zdrowej żywności.
Po raz drugi tarnobrzeskie szkoły podstawowe zaprezentowały się w przeglądzie teatrzyków w języku angielskim. Najlepszą grupą teatralną okazali się uczniowie z dziewiątki.
Nasza szkoła przygotowała przedstawienie Puss in Boots. Poziom bardzo wysoki jak do tej pory. Jeszcze jedna sztuka przed, przed nami, ale oceniam, wszystkie zespoły są świetne i naprawdę wybór komisja będzie miała bardzo trudny. Ja przygotowywałam wspólnie z koleżanką tą, tą sztukę dosyć długo. Rzeczywiście ponad miesiąc czasu trwały przygotowania, dekoracje, przygotowanie uczniów, próby, próby w szkole. Długo ćwiczyłyśmy też poruszanie się na scenie, interpretację słowno-ruchową. Także no myślę, że nasz zespół wypadł dobrze, ale obawiamy się, bo konkurencja jest bardzo wysoka.
Tenisistki stołowe K T S-u Zamek Tarnobrzeg drugą drużyną Europy. W finale Pucharu E T T U mistrzynie Polski dwukrotnie przegrały z potęgą europejskiego tenisa tureckim Fenerbahce Stambuł.
Drużyna ze Stambułu jest poza zasięgiem nie tylko naszego zespołu, tylko wszystkich drużyn w Europie. Jest to drużyna zbudowana za olbrzymie środki finansowe. Posiada w swoim składzie Wiktorię Pawłowicz. Ja twierdzę, mam to jest takie moje stwierdzenie, że kto ma Wiktorię Pawłowicz w składzie, to ma mistrzostwo Puchar Europy i, no i tak, tak, tak jest.
Był to piąty finał K T S-u w historii. Teraz przed naszymi tenisistkami cel podstawowy na ten sezon, czyli walka o obronę tytułu mistrzyń Polski.
Tarnobrzeg po raz dziewiąty w historii i drugi raz z rzędu był gospodarzem Mistrzostw Polski Księży w tenisie stołowym.
Atmosfera wyśmienita, hala przepiękna, gościnność dyrektora wspaniała, także mamy tutaj no, warunki idealne do przeprowadzenia takich zawodów.
Najważniejsze właśnie jest nasze spotkanie coroczne, bo wiadomo, po Wielkim Poście, gdzie jest odrobina tej posługi więcej. Mamy takie spotkanie coroczne, gdzie spotykamy się wspólnie, wymienić jakieś nawet i swoje doświadczenia, a tenis odchodzi tak na drugi plan, nazwijmy to, prawda, że ważniejsze jest o wiele spotkanie, ale modlitwa oczywiście, natomiast tenis to jest taka, do tego jeszcze taka dogrywka, nazwijmy.
W hali sportowej Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden księża rywalizowali w turnieju drużynowym w trzech kategoriach wiekowych i w turnieju Open.
Nasz tryb pracy, jak sami wiecie, jest taki no, w szkole, w kościele, spowiedzi i tak dalej. Dobrze o tym wiemy. I bez ruchu, bez takiego, mówię, takiej pasji to, to byłoby ciężko. A mówię, grałem w szkole podstawowej w tenisa, nie? Takie pierwsze zarażenie i reprezentowałem województwo, gdzieś tam miałem szansę, także nie wyobrażam sobie, mówię, żeby, żeby nie mieć czasu na tenis, bo no, księża to z brzuszkami najzwyczaj, zazwyczaj i musimy nad tym pracować też.
Księża walczyli o medal już po raz dwudziesty trzeci. Po raz pierwszy mistrzostwa miały charakter międzynarodowy dzięki obecności duchownego z Ukrainy.